Czy wróciłaby Pani do telewizji publicznej?
Wie pan, ja w pewnym sensie nigdy z niej nie odeszłam, ponieważ projekty, które zainicjowałam, czyli te seriale, które cały czas są w emisji, jak Miłość na dobre i na złe, Barwy Szczęścia, są cały czas, Stulecie Winnych, są cały czas na ekranie, więc można powiedzieć, że i moje nazwisko tam się też przewija, więc no, ja nie mogę udawać osoby, która nie ma nic wspólnego z telewizją publiczną.
Stulecie Winnych.
Mam coś wspólnego i tak po prostu jest. Myślę zresztą, że niezależnie od wszystkich krytycznych opinii słusznych na temat, nie wiem, publicystyki w telewizji publicznej, nasilenia propagandy i tak dalej, to na przykład jeśli chodzi o Stulecie Winnych przez pana wspomniane, no żadna inna stacja telewizyjna nie zrobiłaby czegoś takiego akurat. A uważam, że to jest film, serial, którego się nie mam powodu wstydzić.
Czyli rozumiem, że w dalszym ciągu telewizja publiczna powinna mimo wszystko zostać telewizją misyjną.
No mi się wydaje, że tak, że musi zostać telewizją misyjną, bo to jest jej sens i racja bytu. I przy czym oczywiście musimy się zastanowić, jak pojmujemy misję. Czy misją jest Sylwester w Zakopanem, czy misją jest właśnie serial historyczny na przykład. Dla mnie bardziej serial historyczny.